Hej kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku. Jest to 29 odcinek serii Room Toury. W tym odcinku zaprezentuję Wam, jak żyją świnki morskie moich widzów. Będziecie mieli okazję zobaczyć 5 filmików, w których będę oceniała warunki zwierzaczków. Przechodzimy do oceniania i oglądania.
Hej, dzisiaj pokażę Wam klatkę mojej świnki. Jak widzicie, prezentuje się tak. Tutaj świnka ma jedno piętro, drugie piętro, a tam jest na samym dole żółw. Więc tak, możemy zacząć sobie od akcesoriów. Mamy tutaj siano łąkowe i ono jest właśnie do tej kulki, co tutaj jest. Mamy także jakąś tam karmę dla świnek, mamy witaminę C i mamy takie przekąski, takie pałki. Więc dobra, przejdźmy do wnętrza klatki. Zacznijmy od samego dołu, od parteru świnki. Mamy tutaj tak, po wejściu pokaże nam się świnka na schodach, schodki, tutaj oczywiście już narobione. No i mamy oczywiście domek taki w miarę dużej wielkości, o tak. Tam mamy jeszcze lampkę, żeby jak zgaszę światło, żeby tam się nie wystraszyła. No i tutaj mamy naszą świnkę. Tutaj mamy już trochę zjedzonego tego patyka. No i to by było najciekawsze rzeczy na tym piętrze. Mamy oczywiście też schodki takie, żeby świnka nie spadła. No i oczywiście chciałabym podkreślić, że cała ta klatka została robiona własnoręcznie, więc przejdźmy teraz do górnego piętra. Na górze mamy jadalnię. W środku mamy tak, na prawo mamy miseczkę z jedzeniem, akurat widzę, że już jest zjedzone dużo. Mamy kulkę z sianem, paśnik taki. Tutaj mamy wejście od schodków. Mamy oczywiście światełko, takie mało rażące. No i mamy też kolejny patyk, tutaj jest orzechowy. Mamy także huśtawkę, żeby świnka mogła się po prostu bujać, bawić, żeby miała jakieś atrakcje. No i tutaj mamy oczywiście poidło. Świnka zawsze z niego pije, ciągle praktycznie. Tutaj on jest zawieszony. No i to jest cała klatka mojej świnki. A prezentuje... I tak się cała prezentuje. Jak widzicie, już świnka do mnie przyszła. Więc to by było na tyle. Cześć!
Pierwszy filmik za nami i muszę tutaj przyznać, że sam wygląd klatki, jej wykonanie wygląda bardzo starannie, bardzo mi się podobało. Widać, że tutaj porządne materiały zostały użyte, także tutaj szacun dla kogoś, kto to tworzył. Niestety nie wiem, jakie wymiary ma poszczególne piętro. Wygląda na dosyć spore. Myślę, że to ma z 80 cm tak co najmniej. Ale no nie znam dokładnych wymiarów, więc tutaj ciężko mi się wypowiadać. Jeżeli chodzi o jedną świnkę, 80 cm jest ok, aczkolwiek trzeba pamiętać, że świnki są stadne i wymagają towarzystwa. Nie wiem, czy tu jest tak samo jak w przypadku królików, bo u królików jest tak, że królik musi mieć jakąś długość na jednej powierzchni. Jakby piętro nie dostarcza mu tego, co jakby miał to te dwa piętra obok siebie. Więc jeżeli adoptujesz świnkę i właśnie będzie tutaj jakaś możliwość powiększenia tego pięterka, to na pewno będzie to wskazane, ze względu na to, że no, tu jest troszeczkę wąsko na więcej prosiaków. Nie wiem też jak u świnek, czy takie barierki, nie barierki, tylko mostki są wskazane, ale to musisz sobie doczytać na grupie świnkowej, bo aż tak jakby w opiekę nad świnkami się nie zagłębiałam. Ale generalnie no, sama klatka wygląda bardzo ładnie i widać, że ktoś włożył serce w to, aby ją wykonać. Świneczka też przepiękna. Jednak mam tutaj uwagi co do jej diety. Samo sianko w porządku, jednak karma nie jest odpowiednia, zawiera zboża, zresztą jest też z takiej firmy, która jest naprawdę bardzo słaba jakościowo, więc tutaj no, tego bym nie dała śwince. Na pewno musisz poczytać o prawidłowej diecie. Jej dieta jest bardzo zbliżona do diety królika, bo tak naprawdę siano, zioła, jakieś warzywka, owoce są tutaj też wskazane. Granulat musi być odpowiedni. No niestety to, co podajesz, nie jest odpowiednie, ale to już sobie możesz właśnie doczytać na jakiejś grupie świnkowej, gdzie tam jest naprawdę baza wiedzy. Choć ja też podlinkuję pod filmikiem jakieś linki z fundacji, które mogą się okazać przydatne. Co z uwag jeszcze? To tak samo ta kolba, no nie nadaje się do spożywania przez świnkę, lepiej ją wyeliminować z diety, bo może jej zaszkodzić. No i na ten pelet, który tam jest, położyłabym może jakąś matę, żeby świnka miała mięciutko, żeby sobie łapek nie poraniła, no bo łapki świnki są takie gołe, łyse, mięciutkie, więc warto by to było jakoś zabezpieczyć, bo jednak pelet, jak się na nim cały czas tak siedzi, to może być po prostu zbyt twardy. Także z mojej strony to tyle, dziękuję bardzo za wysłanie filmiku i życzę Tobie oraz Twojej śwince wszystkiego dobrego.
Cześć, dzisiaj nagrywam room tour moich świnek na uszatkowe rady. Mam 12 lat, a tutaj są moje świnki. Tutaj jest Suzy, a tutaj jest Szelcia. Tak wygląda klatka. Nie pamiętam rozmiarów, ale jest dosyć duża.
Tutaj mają poidełko, dwie miseczki, jedna jest z granulatem, druga jest taką karmą ziołową, a trzecia miseczka jest z ziółkami. Tutaj jest sianko i kuweta. Jest tam siano, żeby po prostu bardziej się do tego chciały załatwiać. Tutaj jest miseczka z wodą i różne gryzaki. Są dwie kolby i takie serduszko. Mam do tego dwa materiałowe domki z takimi różnymi kocykami i szalikami. No i tutaj miseczkę na zieleninę, która jest już troszeczkę duża, zbrudzona. No i taki tunel do zabawy. Podłożem jest wet bed czy dry bed. Jest prany raz w miesiącu lub raz na 2 miesiące, zależy czy jest brudny czy nie. A pod tym jest żwirek, który wymieniam raz na 2 miesiące. Tutaj jest pudełko świnek. Jest tutaj taka mata, która jest prawie cała zgryziona. Daję ją, jak zmieniam domek. Koc, na którym siedzą, jak wychodzą na pokój. I jest różne poduszki i kocyki. Tutaj w spiżarce mam dwie takie duże torby z liściami malin, które sama suszę. Tutaj w lodówce świnki mają swoją półeczkę, gdzie są różne miksy, sałaty, marchewki i ogórki. Dostają też różne inne warzywa. Tutaj w garażu mam różne gałązki z liśćmi dla świnek, które po prostu jeszcze muszę im dać. Tutaj mam brykiet, tu całą półkę z różnymi rzeczami. Tutaj jest domek, który im daję, jak tamte są w pracy. No i jeszcze taki domek z frędzelkami. Tutaj jest mój odkurzacz, którym zbieram odbyt świnek. A tutaj dwa rodzaje sianka. No i różne ziółka, które sama suszę, karmy i kolby. Tutaj mam szaliki, które suszę, bo jak są sikane. A tutaj jest wiaderko z łopatką, którym czyszczę w kuwecie. Mokre jedzenie dostają 3 razy dziennie.
Są też często na polu, ale z tego, że zbliża się jesień, już nie mogą być, ponieważ jest za zimno. To już koniec. Cześć!
Drugi room tour za nami i na początku chciałabym powiedzieć, że gratuluję. Jesteś naprawdę świetnie wyedukowaną młodą osóbką, która widać, że się bardzo mocno przykłada do tego, co robi, bo twoje świnki mają naprawdę świetne warunki, tak naprawdę niewiele trzeba zmienić, o ile w ogóle, tam tylko kwestia tego, czy te kolby i karma jest ok, bo nie wiem, jaki jest skład, więc tutaj to musisz sama przeanalizować na podstawie informacji z grupy, ale generalnie cała reszta, ilość ziółek, wybieg, też czystość, jaka tam panuje, jaki ład, porządek, jakie świnki zadbane, ile w ogóle przysmaczków, no to naprawdę ludzie powinni brać Ciebie przykład, bo nie każdy potrafi zapewnić tak dobre warunki swojemu prosiaczkowi, a raczej prosiaczkom, bo Ty masz tutaj dwa świniaczki. Naprawdę bardzo miło mi się oglądało, bardzo miło mi się słuchało. Pomimo młodego wieku jesteś naprawdę bardzo odpowiedzialną osobą, która dba o dobro zwierzaków i bardzo mnie to cieszy. Tak jak właśnie mówiłam, nie pokazywałaś dokładnie tej karmy, nie wiem, czy to była jakaś mieszanka ziołowa i tam jakieś nasionko, na przykład dyni, bo tak mi się rzuciło w oczy. Nie wiem dokładnie, co tam było w tym składzie, więc no nie chcę tutaj krytykować tej karmy, bo nie wiem po prostu, czy jest dobra, czy zła. Wierzę, że jest to jakieś uzupełnienie do diety i nie ma złego składu, aczkolwiek jeżeli sama nie masz pewności, czy jest ok, to warto to skontrolować na grupie poświęconej świnkom morskim. A co do kolb, które tam były, nie wiem też z jakiej są firmy, nie wiem jaki mają skład. Bywają takie, które są w porządku i bywają takie, które są nie w porządku. Więc tutaj także musiałabyś sprawdzić, czy te kolby, które podajesz, są ok. Jeżeli są ok, no to spoko. Jeżeli nie są ok, to jednak warto byłoby je wyeliminować, żeby po prostu świniaczkom nie zaszkodzić. Ja bardzo dziękuję za wysłanie filmiku i życzę Wam wszystkiego dobrego.
Hejka, dzisiaj nagrywam room tour dla uszatkowych rad, ponieważ postanowiłam się podzielić, jak mieszka moja świnka morska. No i po prostu ja już nie przedłużam i Wam zaczynam pokrótce pokazywać. I na początku, co się może Wam rzucać w oczy, to jest ta mała klatka. Spokojnie, klatka to jest tylko, tak naprawdę tam się znajduje sianko, poidełko i kuweta. No a reszta ma tak naprawdę cały ten wybieg i ta klatka ma 130 cm. No i po prostu nawet Wam mogę zaraz pokazać, bo mam tutaj specjalnie miarkę. Mogę Wam zmierzyć. O. Więc tak, tutaj jest, się ciągnie, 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 ciągnie. I wszystko ma dokładnie 100, tak 130, Centymetrów. Poczekajcie, bo się nie chcę wyoszyć. O, to jest ten. Nawet można powiedzieć, że 137. No, jest dosyć spore. Tak naprawdę jak mam to pod biurkiem, bo ja mam takie mega ogromne biurko, jak widzicie, i cały wybieg się znajduje pod biurkiem. To jest klatka, właśnie ta klatka ma 60 cm, nie nadaje się w ogóle dla świnki, bo minimum dla jednej świnki jest to 80 cm na 40 bądź na 50. No i dlatego postanowiłam, że zrobię taki duży wybieg, dlatego żeby Bessie miała sobie gdzie pobiegać. Więc dobra, mamy na początku takie kulki, takie podświetlane, ponieważ jak ja zawsze śpię, bo ja mam tutaj pokój, gdzie moja świnka właśnie ma tutaj wybieg i właśnie ona sobie biega w nocy, bo ja jej w ogóle tego nie zamykam, w ogóle ma cały czas dostęp do tego wybiegu, nie jest nigdzie zamykana na żadną okazję. No i po prostu ma tutaj taki oświetlony wybieg i jak ja po prostu śpię, to ja mam w całym pokoju ciemno, a ona ma tylko tutaj na tym wybiegu jasno. Więc pierwsze co mamy, to jest taki kocyk. Ja mam taki akurat teraz szary, mam jeszcze miętowy, zaraz Wam go zresztą pokażę. O, to jest miętowy. W kamerze tak tego nie widać, ale jest tak naprawdę miętowy. I dobra, kolejną rzeczą jest to taki płotek. On jest do ogródków. Jest tutaj, ma tutaj taki drucik, jak widzicie. Tutaj ma taki drucik, on się wygina i jest tutaj on i się kończy właśnie tam. Tutaj potem tak. Potem jak już mamy te podstawy, to potem mamy podstawkę taką plastikową na jedzonko i na miseczkę z jedzonkiem. Jak widzicie, teraz tutaj ma aktualnie Bessie ma zieloną kukurydzę z Hipcia i Verselagę Cavia Complete, karmę dla świnek morskich. Tak naprawdę granulat. Potem mamy kuwetę. Oczywiście Bessie ma dwie kuwety, bo Bessie umie korzystać z kuwety. No po prostu ona się nauczyła i nie muszę, i mam trochę łatwiej do sprzątania. Potem mamy tunel. Tunel ręcznie robiony. Eko zgryzaki z Hipcia. Jeden tak naprawdę. Potem mamy tutaj taką szmatkę mięciutką do spania. Taką myszkę i taką właśnie, to są maskotki, taką myszkę i takiego szczurka. Potem mamy zabawki, pokażę Wam je. Co mamy tak, z Hipcia mamy dwie takie dzianiane piłeczki. Taką rolkę, to jest taka najmniejsza dla chomików. O, pióro szczura. Tamtego o. Potem mamy kukurydzę. Nie wiem, co ona tutaj robi. I takie trzy piłeczki również z Hipcia, takie grzechoczące. Jedną dałem mojej przyjaciółce, daję świnki. Znajdują one się wszystkie w takiej misce białej. Potem mamy takie drewniane, takie pudełeczko, w którym jest akurat połowa kolby kukurydzy, która moja świnka je. Z taką wstążką, to akurat było moje, ale dam tak dla ozdoby, ona też nic z tym nie robi. O, później mamy właśnie kuwetę, matę łazienkową, pod matą łazienkową jest pellet. Poidełko 350 ml i tam jest taki, o, taki srebrny paśnik, w którym jest resztka sianka, bo przed chwilą moja świnka jadła. Teraz mamy zioła, tutaj jest babka lancetowata z Tivo, kwiat malwy z Hipcia, zielona kukurydza z Hipcia, bardzo polecam Wam, ponieważ moja świnka ją bardzo lubi. I teraz przejdźmy do kartoników. Więc tak, pierwsze co mamy, to mamy babkę lancetowatą właśnie z Tivo, tutaj pisze Herbal Pets, ale to jest Tivo, ponieważ sobie przysypałam do pojemniczków. Potem mamy pietruszkę natkę suszoną.
Następnie ziele miniszka z kwiatem z Herbal Petsu. Kolejne pudełko. Mamy pokrzywę z Herbal Petsu. Granulowaną lucernę z Hipcia. Zioła uzupełniające dla świnek morskich, już mam resztkę dosłownie. Muszę kupić. I koniczynę z Herbal Petsu. Jeżeli chodzi o granulat, to mam Versele Lagę Cavia Complete właśnie w tej chwili. Tutaj mam całą paczkę, bo dopiero wczoraj ją kupywałam. O. Tu jest stara paczka z okruszkami, z których będę robiła ciasteczka dla mojej świnki. Potem mamy ekozgryzaki, krem Bambino. Ten krem już tak naprawdę nie jest potrzebny, ponieważ miałam moją świnkę Skinny, która odeszła 14 października dokładnie, ponieważ miała nowotwór i trzeba było ją smarować właśnie kremem dla niemowląt i my mieliśmy ten właśnie. No i dlatego Bessie już nie ma koleżanki, ale na szczęście może niedługo będzie miała nową. Kolejną rzeczą jest to kosmetyczka, też również z rzeczami dla Bessie i dawnymi dla Jessie. Jest to szczotka i grzebyk. Szczotka jest z miękkim włosiem. Szampony dla niemowląt, ponieważ moją świnkę właśnie Skinny trzeba było nimi kąpać. I krem na odparzenie stópek u świnek. Potem mamy obcinak do pazurków, bo ja moim świnkom obcinam sama. Mojej śwince teraz. Potem mamy taki tunel, do którego wkładam sianko albo ziółka i daję na wybieg. Potem mamy szczoteczkę do zębów do czyszczenia poidełek. Miarkę. Matę łazienkową. Zioła podstawowe dla świnek morskich. Poidełko zapasowe, drucik do poidełka. Potem przysmaki, tutaj mamy suszone buraczki. Resztka karmy Bebhar Natur, Guinea Pig, płatki grochu, kolejne płatki grochu, suszone marchewki i granulat witaminowy z Nestora. Potem mamy taki łańcuszek do przewieszenia jako alapaśnik właśnie tego pięka. Różne miseczki. Różne właśnie miseczki mamy też tutaj, o. Dwa uchwyty z Trixie na warzywa, woreczki na karmę bądź jakieś smakołyki i szczotka do sprzątania. Potem mamy neutralizator zapachu z Benka o zapachu zielonej herbaty i psiukacz z wodą do czyszczenia klatek. Klatki tak naprawdę. I już chyba ostatnią rzeczą jest to transporter. A to jest moja właśnie świnka o imieniu Bessie. W styczniu będzie miała już rok. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ocenisz moje warunki dla świnki jako dobre. Ja my się już z Tobą i z widzami żegnamy. Pa, pa!
No dziewczyno, ale masz gadane. Słuchałam i słuchałam zaciekawiona, a ty gadałaś i gadałaś tak, kurczę, bardzo szybko i w ogóle się nie zacinałaś. No, jestem pełna wrażenia, jak dobrze ci szło opowiadanie o swojej śwince, bo naprawdę nawet na moment się nie zająknęłaś, nie zawiesiłaś. Nie myślałaś o stworzeniu swojego kanału o świnkach, bo naprawdę wciąga to, co opowiadasz. Myślę, że wiele osób by chętnie też Ciebie posłuchało. Myślę, że wiele osób ma właśnie podobne zdanie do mojego, bo naprawdę dobrze mi się oglądało Twój room tour. Warunki są świetne, rewelacyjne, bardzo, bardzo mi się podobało. Wszystko tak jak trzeba, w zasadzie nie mam się do czego przyczepić, jest czyściutko, dobre jedzonko, Świnka ma świetne warunki. Cieszę się, że planujesz adoptować świnkę, no bo jak sama wiesz, są to zwierzętka stadne i na pewno no, towarzystwo jej się przyda, zwłaszcza po stracie przyjaciela. Ale no wiadomo, wszystko w swoim czasie. Wy też musicie jakoś to rozegrać, nie trzeba wszystko na hura robić. Adopcja czasem może potrwać trochę dłużej niż tak od razu hop, siup, naraz nie trzeba tego robić. Co tutaj jeszcze ode mnie? Naprawdę bardzo mi się podobało, bardzo, bardzo dobre warunki. I generalnie jedyne co zastanawiałam się, to te płatki grochu, czy jest sens je podawać, aczkolwiek no, nie zabijesz tym świnki, chyba że podasz całą paczkę na raz i będzie miała turbo wzdęcie. Jest to jednak dobre źródło białka, ale myślę, że można z takich rzeczy rezygnować, a jeżeli już podajesz, to tak naprawdę od wielkiego dzwona, żeby też właśnie tej śwince nie dokładać jakichś tam ciężkich produktów, żeby tam w brzuszku nic się złego nie zadziało. Dziękuję bardzo za wysłanie room touru i mam nadzieję, że ludzie będą się inspirować tymi warunkami, które masz.
I przedostatni room tour za nami. Tym razem były dwie świnki. Nie było co prawda narracji, ale były napisy, także wszystko da się tutaj rozszyfrować. Generalnie warunki w porządku. Jedyne moje zastrzeżenie jest co do karmy oraz kolb. Także tutaj koniecznie będzie doczytanie tego, jak wygląda prawidłowa dieta świnki, jaka karma jest w porządku, też jakie przysmaki stosować, żeby nie zaszkodzić śwince. Bo niestety ta karma, którą posiadasz, jest bardzo słabej jakości, ma bardzo dużo takich produktów, które po dłuższym podawaniu mogą świnkom zaszkodzić, także na pewno warto jest to wymienić, żeby świniaczkom jak najlepiej się żyło, jak najdłużej w zdrówku. Świnki bardzo ładne, klatka duża, generalnie reszta diety w porządku. No i tam jak rzuciłam okiem na tą rozpiskę, też widać, że warzywka, jakieś owoce, także widać, że jest to urozmaicone. No i co? Myślę, że z mojej strony to tyle. Bardzo dziękuję za wysłanie filmiku.
Klatka Sisi, klatka Roxy,
I ostatni room tour za nami. Room tour, w którym w zasadzie wszystko jest do wymiany, poza zwierzaczkami. Domyślam się, że Roxy to jest chomik, bo był kołowrotek. Nie wiem, co nie widziałam, ale jeżeli to był chomik, no, w zasadzie niezależnie od tego, jakie to było zwierzę, klatka jest za mała po prostu. Chyba że jest to samiec myszy, to wydaje się, że jest ok, aczkolwiek no zakładam, że nie jest to <laughs> jednak samiec myszy, tylko jakiś inny zwierz i tutaj konieczna będzie wymiana klatki, tak samo jak w przypadku Sisi, czyli świnki morskiej. Z diety no nie za dużo widziałam, nie za dużo było przedstawione. W zasadzie filmik był tak szybki, tak mało było pokazane szczegółów, że ciężko mi się tutaj wypowiedzieć. To było po prostu pokazanie, no że Jest zwierzę, są jakieś tam rzeczy dla nich, ale z diety tylko jakaś resztka ziółek i ani karmy, ani nic, tylko rolki papierowe i tyle. No, świnka ma zdecydowanie za małą klatkę, ma w tej kulce, nie wiem, to są jak widzę, wydaje mi się, że widzę tam jakieś kolorowe nasionka, ziarna, więc tutaj na pewno trzeba dietę zmienić, trzeba zmienić klatkę, trzeba doczytać o prawidłowej opiece świnki morskiej oraz zwierzaka, który jest w tej klatce obok, którego niestety nie mogę namierzyć, ale no, zakładam, że jest to chomiczek po prostu. No, trzeba tym zwierzętom poprawić warunki, bo aktualnie są nie najlepsze i wymagają dużego doczytania ze strony opiekunki tych zwierzaczków. Także no, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo za wysłanie. Pamiętajcie, że można wysyłać room toury na mojego maila, tylko na maila, który ma nazwę uszatkowe.rady@gmail.com i tylko tam przyjmuję filmiki z racji tego, że gdzie indziej to jest dla mnie dużo roboty, pobierania i ja chcę mieć to wszystko w jednym miejscu, a nie trochę tutaj, trochę tutaj, bo po prostu później one przepadają. Też bardzo dużo osób wysyła puste wiadomości, no ja niestety tutaj już więcej nic nie zrobię, jeżeli ktoś wysłał pustego maila, to sobie nie wyczaruję filmiku, także no po prostu zwracajcie uwagę na to, w jaki sposób wysyłacie, jak sami nie potraficie, poproście kogoś dorosłego albo po prostu kogoś starszego od Was, kto już ma doświadczenie w takim czymś, niech Wam pomoże wysłać prawidłowo maila, a Wy się przyjrzyjcie, żebyście później nie mieli problemu z tym. Także dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i żegnam się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!